Yo, siemano widzowie, z tej strony FrankyM. Dzisiaj nagrywamy Minecraft, ale na modach. Na tym serwerze też gra Olinex, którego znacie, ma 1000 subskrybentów. Pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować mój kanał i jak dobijecie, wiecie, że on jest pewnie ode mnie lepszy w PvP. O, właśnie dołączył Olinex, ty, ludzie, dołączył do nas właśnie Olinex. Napiszę, że nagrywam, żeby, wiecie, tam... Chłop. To zobacz, widzowie, zobaczymy. Wiecie, no. Jak zostawicie 50 lajków pod tym odcinkiem, będę się klepał z nim, poduczę się w PvP i zobaczymy, kto wygra. Chłop już od razu zaczyna. Będziemy dzisiaj budować coś tam, nie wiem, będziemy coś pobudujemy sobie, nie wiem co. Nie wiem, coś porobimy na pewno. Trzciny nikt, Olinex nie ma trzciny, więc to jest jedyny cud dla mnie, bo jestem najbardziej rozwinięty. Czy nie rozwinięty? Po prostu mam najwięcej trzciny i najwięcej wszystkiego, więc jakby... A właśnie, przywitaj się, Ping-Pong. On się przywita za chwilę, może. O, siema, napisał, dobra, czyli się przywitał. Dobra, to widzowie będziemy teraz. Jakby co, widzowie, mamy jeszcze villagerów, których zdobyłem sobie. I jeszcze mamy tutaj villagerów, których zamknąłem, udało mi się ich zdobyć. No i mam ich tutaj i tutaj ich zdobyłem. Mamy tutaj, oni sprzedają coś nam za... Oczywiście. O, tutaj można kupić sobie Cooked Pork Chop, czyli będę miał mięso świni, które jest bardzo dobre dla mnie, bo ja potrzebuję mięso świni. Bo to daje sporo też i daje, czy pomaga bardzo. Olinex ma bardzo dużą gospodarkę i odcinki będą z tego serwera będą prawie codziennie mówię, bo wyjeżdżam za niedługo na wakacje, więc nie będę nagrywał przez 2 tygodnie, ale dacie sobie radę beze mnie. Sorki, że tak długo nie nagrywam, ale nie mogłem, bo byłem zajęty. No to teraz macie właśnie odcinek ze mną, wiecie, właśnie napiszcie w komentarzu, co mamy zbudować na tym serwerze, na przykład jakąś farmę albo nie wiem, no napiszcie, co mamy, bo na przykład polepszyć farmę, więcej villagerów mieć, nie wiem, zastanówcie się i powiedzcie mi.
Ja nie wiem, nie zastanawiałem się jeszcze, więc zobaczmy. Jednego villagera mamy już ulepszonego na maksa, bo potrzebowaliśmy oczywiście mieć takiego villagera, bo to był jedyny nasz najlepszy villager, pierwszy oczywiście, więc to był najlepszy nasz villager na pierwszy przy tym, no to jak mówiłem. I tutaj jeszcze no mamy ten villager sprzedaje paty. O, co jest grane? Ile redstone'u? Ty! Ile redstone'a? To będzie na trapy. Tylko że zniknął mi ten villager, ten sprzedaje, tak, chyba ten sprzedaje. Tak, ten. On sprzedaje szmaragdy na patyki. Opa. Chłop ma tajną skrytkę. Yo! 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 Jakie dobre rzeczy, ty, widzowie. Pimpok ma skrytkę. Mogę 3 diaksy. Zobaczymy, czy odpisze, czy albo mi da. Potrzebowałbym jednak jednego, albo dwóch, tak, trzech. Dzięki. I widzowie, wreszcie będę miał brakującą część, czyli hełmu. I teraz będę mógł sobie wreszcie zrobić set dobry bardzo. Czy nie taki dobry, ale jakiś tam set będę miał. Protection 1 i mam, o nie. Mam już cały set, widzowie, Protection 1. I teraz będę mógł walczyć już troszeczkę, obstawiam. O nie, nie gadaj, mam. Sharpness 1. Oczywiście sobie wezmę, żebym miał jak się bić już. Jakby ktoś mnie zaatakował, obstawiam, że najbardziej Olinex by atakował. Ła. Co? A, bo ty chcesz zenchantować sobie? To bierz. A chcesz lapis? Poczekaj. Lapis. Chcesz? Lapis chcesz? Lapis, no. Dobra, proszę, daję lapis. Dobra, widzowie, my będziemy jakby dalej się rozwinąć. No, obstawiam, że ten będziemy jakby... A, portal do Netheru zdobyłem. Nic jakby nie zdobyłem z niego jeszcze. Villagerów mam. Trzcinę musimy... A, w następnym odcinku będzie, widzowie, Jak robię jakby bazę, w której będę miał trzcinę całą, schowam przed Olinexem oczywiście. Tylko nie mówcie Olinexowi, nie piszcie jemu pod filmikami, gdzie jest moja baza, bo wiecie, będzie problem, bo wtedy będzie mógł mi ukraść trzcinę, a będzie problem wtedy, bo on nie ma trzciny, ja mam trzcinę i wiecie, nie lubię, jak on mi cały czas tyka moich trzcin albo czegoś takiego, no. Więc ja wolę nie tykać jego trzcin, czy on nie może tykać moich trzcin, bo oberwie z siekierki, którą mam całą zniszczoną, więc będzie dobrze, ale po pierwsze, widzowie, musimy jeszcze zdobyć jedną z najważniejszych rzeczy. Czyli oczywiście coś słychać, coś słyszałem. Nie wiem, co to było. A, to był jakiś traktor. Tak, to traktor. A, lis mi wlazł do traktora. Co to? Sorry, widzowie, że jestem taki kryminalistyczny, sorki bardzo. Ale nie pozwalam lisom być w mojej furze. Bo lisy to kryminalistyczne te zwierzęta, zabierają jedzenie i nawet się nie chcą oswoić. Dobra. Jest, uda mi się. O! Jeden czy to? Chyba to jest opłacalne bardziej. I mam już gdzieś 14 porkchopów. Czyli będę miał dużo jedzenia. Więc teraz jakby mogę się klepać. O, noc się za chwilę robi. Idziemy spać, widzowie. Nie było co. Widzowie, będziemy mordować następnego dnia troszeczkę zwierząt, bo chcemy jedzenie sobie nazbierać więcej. <clears throat> Kebab mi daj, co? Nic nie powiedziałem, widzowie, sorry, sorry, sorry. Ła. Kebaba mi chcesz dać. Nie potrzebuję go, ale... Dobra, idziemy spać. Dobra, widzowie, czekamy, aż zrobi się jasno. Poczekamy. Dobra. O, wyłączył się z gry. No nieźle. Chyba, o, Igorek się dołączył. O, mówiłem. Wyłączył się z gry, dołączył się do gry. Co jest? Jakieś bugi są, czy co? A Igorek, Olinex się wyłączył, jak Igorek dołączył. Nie wiem czemu. Nie lubią się, czy co? Czy co?
Będziemy teraz czekać, widzowie, aż zdobędziemy jakieś dobre... O, Olinek zdołączył też, dobra. Niech będzie, niech będzie, niech będzie. Sobie pozbieram tego i zasieję więcej oczywiście moich farm. Ej! Chłop kuca i idzie do bazy tak swojej chyba. Tak, chłop idzie do swojej bazy, niech będzie. Ej, nie jedź po moim polu. Rozjadę cię. No i chłop... O nie, o nie, o nie, o nie, widzowie. Co? Nie! O, udało mi się. Dobra. Teraz, o, co? Weźcie, widzowie, powiedzcie, co to za osiągnięcie Edgarde, czy coś takiego. Powiedzcie mi proszę, bo nie wiem, co to za osiągnięcie i jakby wiecie. Nie robiłem wszystkich osiągnięć nigdy, więc jakby wiecie, nie wiem, co to za osiągnięcie, więc mówcie mi i piszcie w komentarzu, co to za osiągnięcia są. Teraz ja zbiorę jeszcze sobie cebulkę, marcheweczkę. Tutaj opa, opa, opa. Może być, wszystko zebrałem prawie. Zbiorę udane, ojej, żeby do lawy tak nie wpaść. Takie coś, takie coś, takie coś, takie coś, takie. O, ziemniory! Ty, dobra, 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 może być. Ziemniory są mi potrzebne, bo jakby to ziemniory mogę sobie dzięki ziemniorami, dzięki ziemniakom mogę sobie na przykład zrobić, nie wiem, jakieś jedzenie takie. Bo na przykład tu są duże Dobra, tutaj są villagerowie, to ich rozmnożymy marcheweczkami. No jak kurna znów wpadłem do klateczki. Dobra, mam widzowie tutaj sobie już trochę pola. Całe wszystko rozasiane tutaj. Wszystko moje rośnie. Trzcina moja cały czas rośnie. Co się stało? Nie no, chłop utknął. Poczekaj, to łopatę wezmę. Już myślałem, że to działa jak w Netherze i chciałem już go tym łóżkiem rozwalić coś. O Boże, łopatę straciłem. Oj! Nie kop, nie, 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 już nie.
Hop. Hop, tutaj podjedziesz sobie. Podjedziesz tutaj? Chyba tak, dobra, uda ci się. Chłopek, nie podjeżdżaj. Bad boy. Kalinek chyba widzi to. Dobra, podjedź. Udało się, dobra, ping-pong uratowany. Ała! Nie tą wyścigówą, psychopato. Psychopata ping-pong. O nie, siekierka mi pękła! Nie, moja siekiera! Moja siekiersa! Moja siekierso. Opa, kolejna siekierka do zwierzątek. Dobra, mam sporo już tego mięsa. Opa, opa, opa. Sorry, widzę, że mi przyszło jakieś powiadomienie. Już nie żyje małżeństwo. Ech, niech będzie. Ej, no nie, weź to. To moje. Po co ci to? Po co ci to? Chciałbym to rozmnażać teraz, ale za dużo tych zwierząt. Ała! Pomóż mi. Ała! Psychopato. Nie bij. Kilofy. Na pewno? No przestań! Zabiję se kebaby. A on mi. Kebaby są ważniejsze niż owce.
I mordujemy. Opa, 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 opa. Ale dużo levela leci. Ale widzowie, w sekundę to odzyskam. Dosłownie byłam tyle tego zboża, że to szok. Te owce w sekundę się odradzają. O kurna, 44 aż już? Ludzie. Boże, już. Już. Jezu, Jezu. Już, Boże, a nie już, wiem. Sorry. Sorry. No i o, Igorek się wyłącza. No przestań! Przestań. No przestań już je bić. Chłopie, walnąłem cię skryta już przestań. Rozmnożyłem je już. Tutaj, chodź. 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 Dobra, chyba skumał, o co mi chodziło. Op, op, op. O, dobra, chodź, proszę. I karmię, i karmię. Karm. Karm. Dobra, owieczki, mamy owieczek sporo już. Namnożyło ich się. No bo one jest ich mnóstwo. Ty rozmnażaj, ja się popatrzę, jak ty rozmnażasz te owieczki. Jeżeli widzowie coś robię. Zjem sobie kebaba. Dobra, widzowie, ja kończę dzisiejszy odcinek, ale pamiętajcie, żeby subskrybować, dawać łapeczki do góry, 50 łapeczek i będę robił PvP z Olinexem. Pamiętajcie, żeby subskrybować, tak jak powiedziałem już. No i do jutra.